Radomiakowi kibicuje e superfood kropka p l. Radom, ulica Biznesowa osiem.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Dzień dobry, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu czwartej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Radomiak Radom, Górnik Zabrze jeden dwa. Z nami najpierw jest szkoleniowiec gości Jan Urban. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Jeszcze raz dzień dobry albo dobry wieczór. Mm, już w pierwszej, w pierwszej minucie mogliśmy stracić bramkę. Chcieliśmy zaskoczyć wprowadzeniem piłki szybkim w pole karne Radomiaka. To nam się nie udało i poszła kontra. Całe, całe szczęście tam dobrze interweniował Rafał Janicki. Mieliśmy w pierwszej połowie dosyć dużo problemów i przy stałych fragmentach gry, i przy główkach Roszy. Jest to zawodnik, którego nie jest łatwo zatrzymać, ma niesamowite warunki fizyczne i do tego naprawdę gra dobrze głową i, i mieliśmy trochę z tym, z tym problemów. Mimo tego, że w pierwszej połowie czasami to my byliśmy dłużej przy piłce, to jednak na pewno zdecydowanie lepsze sytuacje stwarzał Radomiak, natomiast my owszem operowaliśmy dobrze, natomiast no, nie było, nie było, nie, nie, nie stwarzaliśmy zagrożenia pod bramką przeciwnika, stąd też y, zrobiliśmy y, dwie zmiany. I wydaje mi się, że, że zespół zagrał w drugiej połowie naprawdę na, na bardzo dobrym poziomie. Było mnóstwo gry takiej krótkiej, kombinacyjnej. Tych sytuacji może nie było aż tyle, ale, ale byliśmy cały czas, cały czas blisko. Cieszymy się ze zwycięstwa na, na trudnym terenie, bo, bo wydaje mi się, że tutaj wiele drużyn straci, straci punkty, a, a my wywozimy trzy. Dziękuję.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Po pierwsze gratuluję zwycięstwa, panie trenerze.
Dziękuję.
Chciałem zapytać, co powiedział pan swoim zawodnikom w przerwie w szatni, bo widać było, że na drugą połowę wyszli zdecydowanie pewniejsi siebie.
Nie, wie pan co, było, było spokojnie w szatni. Już wcześniej myśleliśmy o tych zmianach, które żeśmy e, zrobili, żeby, żeby po prostu coś, coś zmienić, bo wiedzieliśmy, że, że nie kreujemy. E, także nie, nie było wielkiej, wielkiej rozmowy. Liczyliśmy po prostu na to, że te zmiany odmienią zespół i będzie lepiej. I tak też, tak też się, tak też się stało. Także owszem, możemy powiedzieć, że zmiany udane, ale, ale w drugiej, w drugiej połowie Zespół zagrał no, no zdecydowanie odważniej, odpowiedzieliśmy na tą bramkę, bo Radomiak miał swoje sytuacje, natomiast tak naprawdę strzelił bramkę po naszym błędzie, po stracie piłki przed naszą, przed naszą bramką i, i fajnie, że w ten sposób potrafiliśmy zareagować.
Czy są jeszcze pytania? Proszę.
Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna Podcast. Chciałem zapytać o jedną fazę w grze, rozegranie, gdzie nasi boczni obrońcy wychodzili dość wysoko, a, a do trójki e, schodził albo Damian, albo Filipe. Czy to był plan konkretny na ten mecz, czy, e, czy tak trener chce grać?
Nie, nie, to zależało od tego, jak będzie ustawiony Radomiak. Często oni właśnie byli ustawieni cztery dwa trzy jeden i tym pierwszym zawodnikiem, który atakował wyprowadzenie piłki na przykład był, był Rosza. Natomiast dzisiaj w wielu fazach, w wielu momentach gry oni byli cztery cztery dwa i, i dlatego na tą dwójkę chcieliśmy rozgrywać nie, nie, nie czwórką, tylko, tylko trójką.
To jeszcze pytanie o zmianę Norberta Wojtuszka. To była bardzo taka nieoczywista zmiana, więc już kiedy ją trener wykonał, miałem to pytanie w głowie. Co takiego trener widział, czego my kibice <laughs> nie, nie widzieliśmy, że wchodził Norbert na lewą stronę, gdzie ostatnio tak naprawdę grał na środku pomocy. Czy to był jakiś konkretny, taktyczny zamysł trenera?
Wydaje mi się, że w swojej karierze na boku i ze mną też grał, grał wiele razy. Grał cały sezon na wypożyczeniu w Tychach w środkowej strefie. Dla mnie jest to zawodnik, którego mogę wykorzystać właśnie na tych trzech pozycjach. On też już w lidze miał swoje, miał swoje minuty. To, jak kto wygląda na treningu, to też ma znaczenie na decyzję trenera. Często jest tak, że na danej pozycji no, jest wyrównana walka i w danym tygodniu ktoś rzeczywiście wygląda z nich zdecydowanie lepiej, więc no, stawiasz na niego, mówisz, jak mu idzie na, na, na treningach, to, to i w meczu powinno być dobrze. A czasami odwrotnie. W tym przypadku z jednej strony wiedziałem, co, co Norbi nam może dać, z drugiej strony on z piłką naprawdę dużo, dużo potrafi. Wiemy, że często musieliśmy zbyt długo czekać na jego takie zagrania, jak na przykład pokazał dzisiaj. Natomiast wydaje mi się, że, że ten pobyt na wypożyczeniu w Tychach bardzo dobrze mu zrobił. Wrócił jako zawodnik bardziej doświadczony, bo każde wypożyczenie uważam, że wzbogaca zawodnika, który na nim jest.
To jeszcze tak na gorąco pytanie o, o kontuzję Manu Sancheza i Luki Zachowicza. Czy to coś, coś poważnego? Coś trener wie?
Nie wiem na tę, na tę chwilę, bo wydaje mi się, że oni sami do końca nie są przekonani, czy to jest kontuzja e, poważna, czy mniej poważna. Ma przede wszystkim skręcena, skręcony staw skokowy u, u Manu. E, zobaczymy, jak to będzie ewoluowało, czy, czy to mocno spuchnie, czy też, e, czy też nie. E, no i Luka też do końca nie, nie wiedział, co z tym barkiem, bo, bo spadł na niego. Zobaczymy, czy, czy to też jakieś tam delikatne zwichnięcie czy stłuczenie. Na ten moment nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu Radomiak Górnik. Teraz z nami jest szkoleniowiec gospodarzy Bruno Baltazar. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Um, again, difficult, uh, difficult defeat to, to accept.
Znowu trudna przegrana do zaakceptowania.
I think we started the game uh, good, um, controlling the ball, controlling the game, and creating uh, chances to score in the first half.
Kolejny mecz, w którym kontrolowali, kontrolowaliśmy spotkanie i kreowaliśmy sobie sytuację.
The last ten minutes of the first half, I think Górnik, they were better without creating problems, without creating chances, but we lost a little bit the control of the game in the end of the first half.
Pod koniec pierwszej połowy straciliśmy troszeczkę kontrolę nad meczem. Górnik, pomimo tego, że nie stwarzał sytuacji, to miał przewagę.
Um, because of this, we changed a little bit the strategy to start the second half. Uh,
Dlatego zmieniliśmy strategię, strategię w drugiej połowie.
we gave the ball uh, more to Górnik and we were more patient, waiting the right moment to counterattack.
Daliśmy Górnikowi piłkę i byli, chcielibyśmy, chcieliśmy być bardziej cierpliwi i czekać na kontratak.
Uh, we scored a goal uh, with Leo, and, uh, and after still the game was under control without Górnik creating uh, chances.
Strzeliliśmy bramkę, Leo strzelił bramkę i potem znowu kontrolowaliśmy mecz i Górnik nie stwarzał sobie żadnych sytuacji.
And, uh, and then I'm still trying to understand uh, these moments, and trying still to understand uh, my team in this moment.
Staram się nadal zrozumieć te momenty i moją drużynę w takich momentach.
We conceded two goals that uh, I'm still trying to understand what happened there, and uh, we lost the game. But it's obviously we concede two goals that they cannot happen.
Straciliśmy dwie bramki, których nie powinniśmy stracić. Zastanawiam się, w jaki sposób my te, jak mogliśmy stracić takie bramki.
Um, congratulations to Górnik, but of course uh, we need to, to start scoring our chances because we are creating chances.
Wykorzyst- musimy wykorzystywać sytuacje, które sobie stwarzamy.
And we need to, to stop conceding goals so easy, and uh, because uh, points are expensive and we are we are conceding uh, easy goals, in my opinion.
W mojej opinii tracimy bardzo łatwe bramki, a każda ta bramka, każdy stracony punkt kosztuje.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań. Kacper?
Dzień dobry trenerze, Kacper Czerwonka, Rekord Grupa Mediowa. Mamy wstępną diagnozę na temat zdrowia Wagnera Diasza.
Uh, not yet. So we're gonna evaluate him. Uh, he felt a pain on his thigh. Um, we still, it's still too early to have an accurate uh, um, assessment of this situation.
Jest to jeszcze zbyt wcześnie, żeby, żeby mieć taką prawdziwą ocenę tego, co się stało Wagnerowi.
Capita pokazał w debiucie to, czego oczekiwał od niego trener.
Um, listen, not easy for Capita um, to start like this.
To nie było łatwe dla Capity zacząć mecz w taki sposób, jak, jak to się odbyło.
He only has few days with us, and uh, getting on the game like this with uh, not expecting, it's not easy.
Mia- Miał kilka dni tylko z nami i wchodząc w mecz w takim momencie nie jest to łatwe.
He's still learning uh, a lot of our game dynamics.
Nadal uczy się naszej dynamiki gry.
But I did, I think uh, he did quite well for uh, what happened and to with such a short time. I think he did, he did okay in this game and starting the game like this.
Myślę, że w okolicznościach, w jakich Capita znalazł się na boisku, zaprezentował się w niezły sposób.
I think he will he will help us a lot in the future, but he needs to understand better the way we play, of course.
Capita musi zrozumieć lepiej to, w jaki sposób chcemy grać, ale na pewno pomoże nam w przyszłości.
A czym była podyktowana zmiana Roberta Alvesa i dlaczego na boisku pozostał akurat Luizao?
In?
In the game, Luizao. You changed the
Yes. I thought uh, the game in this moment needed um, a little bit more energy and more muscle.
Myślę, w tym momencie, według mojej opinii, gra potrzebowała więcej energii, więcej takiej siły fizycznej.
That was my the reading of my game. Roberto can give the technical quality, but I think physically he was uh, losing some energy.
Myślę, że Roberto był w stanie dać nam taką jakość techniczną, ale pod kątem fizycznym y, tracił z minuty na minutę y, swoją grę, jakość gry.
And uh, it was on the seventy minutes, for, so for the last twenty minutes, I wanted to put more muscle, more energy with uh, Bruno Jordão. That was my intention when I took out Roberto.
Moją intencją było to, żeby wprowadzić więcej energii, więcej takiej siły fizycznej, dlatego zdjąłem Roberto Alvesa i wprowadziłem Bruno Jordão.
Rafał Jończyk pod gołębnikiem. Panie trenerze, kolejny mecz i kolejny raz nie jesteśmy w stanie zagrać pełnych dziewięćdziesięciu minut na, na pełnych obrotach. W pewnym momencie drużyna tak jakby siadła.
It's true, uh, it's true. Um, it's something that we, we have to analyze.
Tak, to prawda, musi, to jest to, o czym już musimy to przeanalizować.
Um, the games have ninety-five, ninety-six minutes, and we need to be com we need to be consistent uh, the full game.
Musimy grać przez całe dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć minut.
It's something that we need to correct as soon as possible, as fast as we can.
To jest to, co musimy poprawić jak najszybciej się da.
Um, me as coach to find strategies to also to be consistent the ninety minutes.
Ja jako trener również muszę znaleźć odpowiednią strategię, żebyśmy przez dziewięćdziesiąt minut realizowali w pełni to, co sobie założyliśmy.
So we are in this process of uh, understanding ourselves, but of course we need, uh, we need to get points. Uh, this league is tough, and uh, this cannot happen for sure.
To się nie może oczywiście zdarzyć, jesteśmy na etapie poznawania, rozumienia siebie. Oczywiście to się nie może wydarzyć, ponieważ punkty są bardzo dla nas ważne.
W końcówce przegrywaliśmy już dwa do jednego i poza, powiedzmy, ostatnią minutą, kiedy było tam dośrodkowanie z bocznej strefy boiska, przez ostatnie pięć minut nie potrafiliśmy przycisnąć rywala, nie potrafiliśmy wejść w ich strefę i, i zagrozić.
At the end we were losing two one and apart of one minute that was the cross from the left side, for the last five minutes we were not able to push the, the opponent, we were not able to chances.
Czy nie było żadnego pomysłu, czym to było spowodowane?
And the question is, do we, we didn't have any idea to do it, or
Yeah, it's, uh, it's difficult when uh, you are in the control of the game and um, the players, they with, with the high tempo we play and so much energy wasted in the game, it's difficult to react uh, positively.
To jest to trudne, żeby zareagować odpowiednio w momencie, kiedy zespół kontrolował mecz, kiedy dał tak dużo z siebie.
From the bench, uh, we tried, I bring Donis uh, to the defense, put Rafa Rossi up to play more long balls, but the players, they were they weren't capable of, uh, of play more long in this moment.
Wprowadziłem Rafę do strefy wyżej, chciałem, żebyśmy grali więcej dłuższych piłek, ale zawodnicy nie byli w stanie tego zrealizować.
It's something that we need to work on for sure, uh, mentally, be strong uh, mentally.
To jest to, to, to jest to, nad czym musimy pracować, to żebyśmy byli mocni mentalnie.
The same strength that we have against Jagiellonia, and the first half was very difficult, and in the half time we proved that we can be strong mentally.
W meczu z Jagiellonią potwierdziliśmy to po przerwie, że potrafimy być drużyną, która ma bardzo dobrą mentalność.
But uh, after the third game in the league, we are still finding our identity. And uh, of course, we need to be consistent ninety-six, ninety-seven, hundred minutes, whatever.
Musimy być przez dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, sto minut w pełni realizować nasze założenia. Oczywiście staraliśmy się to robić, ale nie udało nam się to.
Dziś zabrakło Janka Grzesika ze względu na, na kontuzję. W końcówce na prawej obronie pojawił się nominalny środkowy obrońca Arahił Mamedow i chciałem zapytać o dwie rzeczy. Pierwsza to jak wygląda sytuacja z Jankiem Grzesikiem, a druga, no dzisiejsze spotkanie pokazało, że ta y, kadra obrony jest zdecydowanie za krótka i kiedy pojawią się transfery, żeby wzmocnić tą, tą formację.
Second, today's game showed the squad, the defense squad when the transfers to make the defensive formation.
Um, Janek, he had a, a small problem in the, in the thigh.
Janek ma delikatny problem.
We, we tested and we tried to for him to be ready for, uh, for the game, but it wasn't possible.
Przy, sprawdzaliśmy to i, przy, i próbowaliśmy przygotować go na ten mecz, ale to nie było możliwe.
He's a fantastic professional and a fantastic athlete and a fantastic guy. He did his best to be able to play this game.
Jest to fantastyczny, fantastyczny piłkarz, fantastyczny sportowiec i robił wszystko, żeby być gotowy na ten mecz.
But unfortunately, he wasn't able to, to help us in this game. And uh, Jakubik did quite well, did his job uh, playing in his, uh, in this position.
I, ale mimo to Janek nie był w stanie nam pomóc w tym meczu. Jakubik zagrał całkiem nieźle i zrobił swoją robotę.
About the market, um, we still we are still negoti- trying to negotiate with, uh, with players.
Jeżeli chodzi o transfery, cały czas staramy się negocjować z zawodnikami.
The left back position is a priority, and I always say this, and you know this, we need to bring uh, a left back to play, to play with left foot to play in this position.
Wiecie, wiemy o tym dobrze, pan sobie też z tego zdaje sprawę, że lewa obrońca, lewa obrońca jest to dla nas bardzo ważna pozycja, żeby ją pozyskać z lewą nogą i robimy wszystko, żeby tak się stało.
But again, still we can bring easily players, but uh, the right character, the right uh, quality, the right uh, attitude, it's difficult to find, and, but we are still working on this.
Nadal pracujemy nad tym, żeby ściągnąć odpowiedniego piłkarza pod kątem, pod kątem charakterologicznym i też pod kątem piłkarskim.
It's easy in this moment with uh, Grzesik having, uh, having some problems to react in panic mode, you know.
Jest to, jest to łatwe w takim momencie, kiedy Janek ma kontuzję, żeby tak panicznie rea-, rea-, reagować na taką sytuację, która się wydarzyła.
But we need to think that the season is very long, and uh, we need to find the right player um, to, to help us and for the future of the club.
Dlatego wiemy o tym dobrze, że sezon jest długi i ze względu na to musimy znaleźć odpowiednie, odpowiedniego piłkarza, który będzie nam w stanie pomóc na tej pozycji.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w konferencji. Thank you, coach.
Dziękuję.
Radomiakowi kibicuje e superfood kropka p l. Radom, ulica Biznesowa osiem.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.